Siema. Mm. Trochę, trochę mi się łeb krzywi. No ale yy, chciałbym zaprezentować moją kolekcję. Mm, tego Wolverina z pudełkiem. Ogółem to możecie napisać, to nagrać. Kolekcjon, jakby nie kolekcjonuję, ale po prostu mam też Lego. I możecie mm, taki, no lubię Spidermana. Mm, mam Funko Popa z ruszającą głową Wol-, Wolverina. Chcę sobie kupić jakiś zestaw z Marvela. No oglądam, ale moment, bo go ciężko postawić, nie? Mm. Dobra. I mam takiego kurzy, kurczak na plet, kurzy jeździec, kurzy jeździec. Tak się to prezentuje z Wolverinem. O! Tu piękny Wolverine. Tu. Wow! Yy, Wolverine i kurzy jeździec. Nie, no dobrze mam. Możecie mi podsyłać jakieś... No, chciałbym po prostu dołączyć. Jakby po prostu być tu w tym... Mm, pokazywać takie różne rzeczy, które sobie kupię, albo coś z Marvela. Jakieś filmiki, no po prostu różne, nie, nie, nie wiedziałem, jak to nazwać. Mm. No i co, no.
Demo spoko. A, dobra, moment, bo mnie nie widzi. Jakby on się buli, nie? On się buli. On się buli. Możecie ocenić. Bomba klatnia. Mm. Fajny taki materiał. Po prostu robię, co lubię, nie? Lubię Spidermana, lubię Marvela. To Marvel. Ty lubisz na przykład, nie wiem, się z tym nie ukrywam. No, no i Sigma, nie każdy lubi, co chce, nie? No. Chcę zrobić taki, o Jezus. Ja chcę zrobić, ja chcę robić taki content, no takie filmiki. Czekaj, bo, o, czekajcie. W stroju Spidermana to będę robił, no. Jeszcze co, ogarnę czarne bryle. Nie, bryle, no. No i Sigma. Dobra. Nie, gdzie to?